Skąd się bierze nasze zamiłowanie do oceniania innych, do stawiania się w roli lepszego albo lepszej i gdybania. Gdybania pod tytułem: gdybym ja była tą osobą, to na pewno bym tego nie zrobiła, albo na pewno bym zrobiła to i tamto. Skąd się to bierze? I jakie tak naprawdę ma podłoże? Przypatrzmy się przez chwilę. Bo czy w ogóle jest możliwe zrozumienie tak drugiej osoby? Dlaczego tak, a nie inaczej postępuje? Myślę, że jest. Naszym głębokim czuciem i zrozumieniem możemy zdecydowanie dojść do tego, do tego, do tego punktu, gdzie czujemy tak jak druga osoba, albo przynajmniej podobnie. Natomiast dlaczego mielibyśmy osądzać? Według mnie w momencie, kiedy osądzamy, zadziewają się dwie rzeczy. Albo czujemy się lepsi i chcemy jakby pogrążyć tą osobę, czy jest przed nami, czy nie. Generalnie mówiąc o niej, jeżeli chcemy ją pogrążyć w jakikolwiek sposób, to blisko jest nam do uczucia nienawiści. To blisko jest nam do uczucia pogardy, bo czujemy, żebyśmy tak nie postąpili jak ta osoba. Czyli dochodzimy do tego, że tak naprawdę nie rozumiemy tej osoby, bo gdybyśmy rozumieli, to byśmy widzieli tą sytuację troszeczkę z innej perspektywy. I co nam to daje? Co nam to daje? Pastwimy się nad tą osobą, mówimy, jak ona mogła, albo jak ty mogłaś, czy mogłeś to zrobić, przecież to nie wypada, to niemoralne, czy cokolwiek innego.
Pastwimy się nad nią, czyli brak w nas empatii, ta nienawiść, powiedziałabym, niezrozumienie i pogarda się pogłębiają. Ale jest taki fajny myczek. Wiecie jaki? Taki, że nie musimy wtedy patrzeć na siebie i skupiać się na sobie, bo cała nasza energia jest gdzieś tam. Zauważcie, znowu na zewnątrz, znowu na kimś innym niż na nas samych. Więc tak naprawdę za tą nienawiścią, za tą pogardą kryje się po prostu ból w nas. I nie jesteśmy w stanie go zobaczyć. Nie jesteśmy w stanie go objąć i popatrzeć na niego. Więc kierujemy uwagę na inną osobę, bo to wywyższanie się daje nam energię. Jest też taka inna e, alternatywa, opcja numer dwa, gdzie jesteśmy bardziej jak, powiedziałabym, um, ofiara i będąc ofiarą, zamykamy się całkowicie na zrozumienie, co dana sytuacja miała nam pokazać. Czyli mówimy, ja, on tak, czy ona mi tak zrobiła, dlaczego, nie wiem, nie zauważyła mnie, nie dostrzegła, nie coś tam, coś tam, coś tam. Tracimy naszą własną moc, tracimy naszą własną energię, bo oddajemy ją właśnie tej drugiej osobie i jesteśmy zamknięci. Jesteśmy totalnie zamknięci na zobaczenie prawdy. Bo może właśnie ta sytuacja była niezmiernie dla nas ważna. Może ta sytuacja już się powtarzała w naszym życiu pięć, dziesięć, dwadzieścia razy, a może tylko trzy. Ale nie zrozumieliśmy.
I nie otwierając się i nie rozumiejąc, nie dając przestrzeni nam samym, żeby to zobaczyć, prawdopodobnie przyciągniemy podobną sytuację ponownie. Myślę, że najlepiej jest po prostu skierować uwagę na siebie. Cokolwiek by się nie działo, cokolwiek by, ktokolwiek by cię nie zranił według ciebie, to skieruj uwagę na siebie. Oczywiście P S. Nie mówię o fizycznym ani mentalnym um, używaniu władzy czy przemocy nad tobą. Zawsze musisz powiedzieć nie. Natomiast w każdym innym przypadku zajrzyj w siebie i nie gdybajmy i nie bądźmy lepsi. Nie czujmy się lepsi niż ktokolwiek inny, ani gorsi.